Witam widzów Kulturalnego Donosiciela. W tym roku po raz 10 od 13 do 16 października odbędą się Boguszowickie Dni Młodych. Jak co roku będzie to impreza łącząca muzykę, prezentację kina offowego oraz wystawy. Wszystkich chętnych, którzy by chcieli zaprezentować swoje zdjęcia oraz filmy, zapraszam do kontaktowania się z Domem Kultury w Rybniku Boguszowice, a zespoły, które by chciały wystąpić na tegorocznej imprezie, do wysłania swojego demo z 3-4 kawałkami plus informacja o zespole i kontakt z zespołem na adres Dom Kultury w Rybniku Boguszowicach, Plac Pokoju 1, 44 253 Rybnik. Serdecznie zapraszam.
Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket, keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over 21. You know, baby, we can have a lot of fun.